Siemka, tu RajbackPL. Ym, Dzisiaj będę mówił o najlepszych formacjach w grze FIFA trzynaście Ultimate Team. Zaczniemy od... Są tutaj, jest kilka, cztery formacje, są trzech z tyłu, ale najlepszą z nich jest na pewno trzy pięć dwa, ponieważ reszta z nich no, jest słaba w defensywie. Yy, I, i tak, w tej formacji w trzy pięć dwa, jedna z najlepszych formacji, jedna z moich czterech najbardziej ulubionych, mamy trzech obrońców. On tak wygląda, że wygląda tak, że te, też dosyć słaba w defensywie, ale jeżeli mamy dosyć szybkich obrońców, tak siedemdziesiąt pięć mniej więcej szybkość, wolniejszych nie chcemy, muszą być szy-, szybcy. Mamy też dwóch defensywnych pomocników, którzy, którzy bardzo ciężko pracują też w defensywie, tylko musimy wybrać odpowiednich piłkarzy, na przykład nie takich na przykład defensywnych pomocników, którzy ciągle się włączają do ataku. Można znaleźć ich pracowitość w obronie i w ataku, jeżeli wystartujcie nową karierę, tam nazwijcie ją FIFA Ultimate Team, potem mm, z jakimś słabym zespołem, żeby nie było tych dobrych piłkarzy, bo jak wy weźmiecie na przykład Chelsea, no to nie pokazuję wam, jak wejdziecie tam w szukaj piłkarzy, nie, nie pokażę wam zawodników z Chelsea. Także weźcie jakiś słaby zespół i wtedy szukacie i wyświetla się wam tam lista tam w transfery. Szukacie tam na odpowiednią pozycję, wpisujecie dane, potem wchodzicie w dane piłkarza i tam będzie przewiniecie, przewiniecie w bok, to będzie jego pracowitość w obronie i w ataku. Także chcemy tak, żeby bardziej w defensywie pracował. Pomocnicy też, nie chcemy takich co na przykład Jarvis, lewy pomocnik z Barclays Premier League, on ma, e, niską pracowitość w ataku i wysoką, y, niską pracowitość w obronie i wysoką w ataku. Także on się nie cofa, także nie chcemy go w tej formacji na przykład. Chcemy kogoś, kto się też cofa, żeby pomóc obronie. No i zawsze mamy tutaj trzech z przodu w ataku, którzy są. Następna formacja, którą polecam, jest to najdroższa formacja, tak jak w poprzedniej Fifie, cztery jeden dwa jeden dwa. No i tutaj, em, mamy defensywnego pomocnika, także tutaj nie potrzebujemy, te, te też najlepiej mieć szybkich, ale nie potrzeba, tak jak w formacji, która ma trzech z tyłu obrońców środkowych. Także nie muszą być tacy, tacy szybcy. Lewych obrońców najlepiej, żeby mieli średnią pracowitość w ataku i defensywny pomocnik tak samo, żeby pomagał więcej w obronie. A tutaj pomocników mogą, pomocnicy boczni mogą być bardziej ofensywni, tak samo tutaj ten, y, ofensywny pomocnik środkowy i napastnicy. Mm, także tak, ja używam właśnie teraz cztery jeden dwa jeden dwa i cztery trzy dwa jeden z moją drużyną. Moje ulubione dwie formacje. cztery dwa trzy jeden, następna dobra formacja. Y, bardzo defensywna. Możemy pozwolić sobie na to, żeby Yy, boczni obrońcy się włączali do ataku, bo mamy tutaj jeszcze dwóch środkowych defensywnych pomocników. Lub jeżeli nie chcecie, żeby obrońcy się włączali, no to bierzecie obrońców, którzy się tak nie włączają i możecie wziąć wtedy defensywnych pomocników, którzy bardziej się podłączają do ataku. Zależy, jak wolicie grać. Czy wolicie grać środkiem, czy raczej bokami. Mamy też tu dwóch po bokach ofensywnych pomocników, yy, środkowego napastnika i napastnika. Też bardzo dobra formacja, bardzo fajnie się gra. Następna formacja, moja ulubiona w tej grze, cztery trzy dwa jeden. Ym, używam obrońców bocznych tutaj, którzy się nie włączają do ataku, którzy zostają zawsze z tyłu. Bo jak miałem tutaj takich, co się włączają, mam, mam Piszczka, ale gram na defensywnym. Gram na defensywnym, ustawiam, żeby on nie szedł do ataku ciągle. Bo tutaj zostaje dziura, pomocnicy też się włączają, no i, no i łatwo z kontry w ogóle. Wtedy przeciwko tej formacji. Także chcemy mieć obrońców, którzy się tak nie włączają do ataku. Pomocników najlepiej, żeby byli, pracowitość, żeby była tak średnia w obronie i średnia w ataku. Ym, I no i mamy tutaj lewego napastnika, y, prawego napastnika i napastnika, także ym, jest też cztery trzy trzy, ale cztery trzy trzy nie lubię grać za bardzo, jest, y, wolę grać bardziej środkiem, nie, nie lubię tak grać skrzydłami za bardzo. Ym, ta formacja bardziej tak, y, no bardziej mi odpowiada po prostu, nie, nie wiem jak wam, ale to jest moja ulubiona formacja w tej grze. Y, także tak, to, to by było na tyle. Ym, jutro postaram się zrobić filmik, ym, w którym, y, co tam będzie? Y, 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 zapomniałem. Może zrobię coś, po, pohandluję lub coś. Niedługo, jak widać, milion będę miał. Ym, także mam, o, mam tu jeszcze jedną paczkę dla was. Y, jakaś paczka, otworzymy. Niedługo będę miał milion pieniędzy. Ansalidi. A w tej paczce nic takiego. Co tu jest? O, trzy pięć dwa. Za tysiąc się sprzeda. Także nie jest tak źle. Eee, wystawimy na dwa, na sześć godzin. Dobra. Ansalidi on się nie sprzeda chyba. Także to, to jeszcze to. Za dwieście pięćdziesiąt się sprzeda. I także tak. Eee, także jutro postaram się, żeby wyszedł ten filmik. Także do jutra, na razie.